Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz. Właśnie skończyłem spotkanie online z klientką, i która przyszła notabene z Instagrama i pomyślałem, no, że w końcu wypadałoby nagrać kolejny odcinek. Chciałem Ci dzisiaj powiedzieć o takich dziesięciu rzeczach, które nauczyłem się sprzedając przez social media. I nie, to nie będą tylko jakieś ogólne porady o robieniu dobrego kontentu, tylko naprawdę takie prawdziwe doświadczenia z tego, jak przekształcić followersów w płacących klientów. Bo ja wiem, że fajnie się mówi, a masz dziesięć tysięcy obserwujących, to się łatwo sprzedaje. Wcale tacy ludzie niekoniecznie dobrze sprzedają. I teraz możesz zastanawiać się, możesz siedzieć przed kamerą, możesz próbować przekonać kogoś, kto znalazł cię na Instagramie, ale w jaki sposób rzeczywiście porządnie sprzedawać i jak to robić. No więc co, słuchaj, zaczynamy. Zaczynamy ten nasz dekalog. I rzecz pierwsza, mierz wszystko. Dobra, pierwsza rzecz. Musisz zacząć śledzić, co naprawdę działa w mediach społecznościowych. I ja nie ukrywam, że też przez pierwszy rok, półtora robiłem posty, no bo tak kazano. Stories, no bo wszyscy robią, coś tam się wstawiało. Live'y, może ktoś to obejrzy, może coś kupi. No na koniec miesiąca patrzyłem, ile sprzedałem, myślałem, o kurde, no może algorytm mnie nie lubi, może czegoś jeszcze nie robię. I to była taka totalna ściema z mojej strony i to też takie zakłamywanie trochę rzeczywistości. I teraz dopiero jak zacząłem rzeczywiście zapisywać, które posty, które reelsy generują najwięcej D M-ów, najwięcej zapytań, które stories prowadzą do spotkań, czy które mm, tematy dają prawdziwych klientów, no to wtedy rzeczywiście zobaczyłem prawdę. Okazało się, że te najpiękniejsze, najbardziej wiralowe często posty to, to jest zero konwersji. A te niby zwykłe, gdzie przede wszystkim opowiadamy o problemach klientów, to tam to generowało najwięcej. I więc teraz ja śledzę wszystko. Który typ kontentu generuje D M-y, z jakich stories ludzie przychodzą na profil i do wiadomości szczególnie, tak? Które posty prowadzą do spotkań online, które reelsy rzeczywiście konwertują, ile followersów miesięcznie się konwertuje na klientów, tak? I ile nowych w ogóle followersów potem przekształca się w klientów. No bo zobacz, bez danych to tylko taka gra trochę w ciemno, albo zrobię, albo trafię, albo nie trafię tak naprawdę, nie? Rzecz druga. Content musi rozwiązywać problemy. Czyli nie możesz cały czas postować tylko i wyłącznie o sobie, a zacznij postować dla innych. No i ja, jak pewnie większość, też zaczynałem storieski typu, ale dzisiaj piękny dzień, idę do pracy taki zmotywowany, selfie w aucie, albo skończyłem kolejny produkt, albo teraz się będzie działo. I no i co? No i nic tak naprawdę. Zero D M-ów, zero klientów. A teraz większość reelsów, postów odpowiada na konkretny problem mojej grupy docelowej. Pięć błędów, przez które tracisz klientów, tak? Pięć rzeczy, których powin-, które powinieneś robić, jeżeli chcesz zacząć sprzedawać w D M.
Jak rozpoznać, że klient wysyła cię na bambus, że tak powiem, tak? No i nagle rzeczywiście zaczęło się bardzo dużo dziać. Kurczę, wszyscy, no to rzeczywiście to o mnie, mam ten dokładnie ten sam problem. Słuchaj, a jak możesz mi pomóc, tak? I w kontencie tak naprawdę we wszystkich obszarach, czy to jest stories, tak? Czy to jest reels, czy to jest post, czy to jest live, jest podobnie. Znaczy można rzeczywiście pokazywać, co jemy na śniadanie, można rzeczywiście angażować tych ludzi, bo ten content potrzebny jest taki ludzki. Natomiast ten, który najbardziej konwertuje, to ten, po którym jest najmniej zaangażowania, takich, takiego serduszkowania. To są case studies, to są before after, to są, to jest background z robienia jakichś projektów, tak? To jest konkret do, konkret jakiejś wartości, która rozwiązuje problem, tak? Albo case studies, klient zrobił to, to i to. Pamiętaj, ludzie nie obserwują ciebie, żeby wiedzieć, co fajnego robisz, tylko obserwują cię, bo wiedzą, że coś zyskają. Raz, że to może być rzeczywiście fajne spędzanie czasu z tobą, no ale dwa, jeżeli chcesz coś sprzedawać, no to musisz rozwiązywać konkretne problemy. I rzecz trzecia, D M to najważniejszy kanał. I to, tam się dzieje prawdziwy biznes i fajnie mieć komentarze, fajnie mieć zaangażowanie, ale tak naprawdę D M-y to must have, czyli jeżeli dobrze angażujesz społeczność, także rozwiązujesz problemy, no to ludzie się odzywają do ciebie. I osiemdziesiąt, a może nawet i więcej, osiemdziesiąt procent moich klientów zaczyna rozmowę właśnie w wiadomościach prywatnych. No i teraz tak, tu jest pułapka, no bo musisz rzeczywiście naturalnie podejść do tej rozmowy, a nie odpowiadać jak robot albo zmieniać się teraz po prostu w jakiegoś, nie wiem, panią z urzędu, tylko rzeczywiście zacząć coś z tym robić. No bo jeżeli będziesz odpowiadać jak robot albo jak taki typowy sprzedawca, no to to nie będzie działać. Pamiętaj, D M-y to jest początek relacji, nie miejsce na teraz na szybkie przejście do tylko i wyłącznie do sprzedaży, nie na spamowanie po prostu informacjami. Tak? To o to chodzi. Słuchaj, widziałem twój post na przykład o, yy, o tym, jak sprzedawać w D M-ach. Możesz mi o tym coś powiedzieć więcej? No a ja, ja pytam, ja, ja pytam też, tak? Świetnie, że napisałeś. Powiedz mi, z czym konkretnie się borykasz w swoich wiadomościach, tak? No ja słucham, zadaję kolejne pytania, staram się zrozumieć tą sytuację. I dopiero po czterech, pięciu wiadomościach, w których ja wiem więcej, mogę cokolwiek zaproponować, bo ten człowiek musi poczuć, że emocjonalnie, że on ma rzeczywiście problem i chce go rozwiązać. I teraz tak, zobacz, jeżeli w taki sposób do tego podejdziesz, ja ci gwarantuję, więcej niż ci gwarantuję, że naprawdę ta sprzedaż u ciebie ruszy. Rzecz czwarta. Stories to jest naprawdę ogromna supermoc, czyli to jest najbardziej często niedoceniana w ogóle funkcja Instagrama. E, uważam to za bzdurę, bo ja wiele lat temu tak naprawdę zacząłem bardzo mocno zwracać na to uwagę i tam zawsze miałem najwięcej konwersji, najwięcej sprzedaży. Ja używam Stories po to, żeby co? Żeby przede wszystkim pokazać proces pracy, żeby odpowiadać na najczęstsze pytania, żeby pokazywać rezultaty klientów, żeby robić ankiety, poznawać potrzeby z mojej społeczności. I pamiętaj, że Stories Możesz być bardziej bezpośredni. W postach, reelsach zazwyczaj piszemy trochę bardziej oficjalnie, a na storiesach trochę gadamy jak do naszych znajomych, bo rzeczywiście tak jest. Pamiętaj, że stories to jest też dialog, tak? Więc jeżeli nawet spróbujesz w taki sposób do tego podejść, słuchajcie, mam problem z jednym klientem, tak, zrobiliśmy to, to i to, albo wczoraj popełniłem błąd i tego i tego się nauczyłem. Więc jeżeli nie tylko mówisz o swoich sukcesach, to także buduje zaufanie, bo ludzie widzą, że jesteś prawdziwy, że też masz, masz problem, tak, że nie jesteś idealny, a i to nie sprawia, że się na ciebie zdenerwują i wkurzają. Rzecz piąta, live'y to jest game changer i jeżeli ich nie robisz, to tracisz ogromną szansę, bo live raz, że są oczywiście promowane przez algorytm jak, jak najbardziej, no ale na żywo także ludzie widzą cię w czasie takim rzeczywistym, więc to buduje, buduje zaufanie jak nic innego. Możesz od razu odpowiadać, mogą widać twoje reakcje, tak? Więc nie rób live'ów o niczym. Hej, jestem tutaj, ci, ci opowiem, nie wiem, co, cokolwiek innego, tak? No bo to jest strata czasu. Tylko rób takie live'y rzeczywiście tematyczne. Odpowiadaj na pytania o biznesie, analizuj na przykład jakieś case'y, które miałeś ostatnio, tak? Pokazuj, w jaki sposób robić jakąś kampanię sprzedażową, jak dbać o siebie, jak, jak schudnąć pięć kilo, tak? Albo Q and A na przykład, tak? Zawsze z taką konkretną wartością, bo ludzie przychodzą, pamiętaj, po rozwiązania, nie, nie po, tylko po pogaduszki, nie? I jeżeli rzeczywiście przeprowadzisz dobrze tego live'a, no to masz raz, że masz udostępnienia, bo ktoś zobaczy, że to jest naprawdę wartościowe. Masz D M-y i jeżeli masz D M-y, no to możesz prowadzić dalej konwersację i w dalszym ciągu sprzedawać. Rzecz szósta, social proof to twoja największa broń. I teraz tak, opinie, rezultaty, testimoniale, bez tego no, rzadko kto wam ktokolwiek uwierzy, czy tobie uwierzy, tak? Na początku ja też nie miałem żadnych opinii do pokazania. Zero case studies, zero testimoniali. No, no i ludzie też tak się zastanawiali, a czy warto mu zaufać, kto to w ogóle jest? Więc tak, ja też zacząłem pracować za grosze, żeby zdobyć pierwsze rezultaty. Potem prosiłem każdego zadowolonego klienta o opinię, nagrywa, nagrywałem wideo testimoniale, robiłem screenshoty i tak dalej, i tak dalej. No i teraz mam całe wielkie, wyróżnione dwie relacje z wynikami, jeszcze oddzielną rekomendację, więc ja cały czas pokazuję regularnie te rezultaty klientów. I to naprawdę bardzo dobrze działa, bo ludzie kupują od tych ludzi, których ufają, a jak mają ci zaufać, jeżeli nie dowozisz żadnych, żadnych rezultatów. No i pamiętajcie, Proś o, proście o opinię, bo dziewięćdziesiąt procent zadowolonych klientów jej nie zostawi, jeśli nie zapytacie. Naprawdę tak jest. A jeżeli chodzi o taką opinię negatywną, to nikt nie musi o to prosić, oni sami to, sami to robią. Rzecz siódma. Cena musi być widoczna. Nie ukrywaj cen, bo to też jest bardzo duży błąd w takiej social sprzedaży. Ja rozumiem, że nie każdy, nie każdą cenę musi być widać, natomiast e, no większość z tych rzeczy właśnie ludzi wkurza i denerwuje, że ty najpierw Najpierw wypytujesz dziesięć tysięcy rzeczy, a później dopiero podajesz cenę. To budzi no, taki brak zaufania i często no niestety obrywamy. Jeżeli ty się boisz swojej ceny, to zastanów się, czy naprawdę rzeczywiście wierzysz w swój biznes, bo to też, kurczę, no to tak trochę jest to dziwnie, nie? Więc pamiętaj, żeby wstawiać od razu, żeby mieć to wszystko na, na wierzchu, to oszczędza wasz czas, czas swoich klientów także, waszych klientów, plus buduje zaufanie, pokazujecie, że nie macie nic do ukrycia i że nie jest to jakaś tajemnica. Rzecz ósma, spotkania online to jest sztuka. I to jest trochę inna bajka niż zwykły jakiś tam call, bo ludzie, którzy znaleźli ciebie na Instagramie, mają przeróżne oczekiwania. Widzieli wasze, twoje posty, storiesy, znają być może wasz styl. Więc na spotkaniu spodziewają się tej samej energii. Więc pamiętaj, że nie możesz być nudny, nie możesz czytać z kartki. Pamiętaj, żeby być taki sam jak w social mediach, autentyczny, energiczny, bezpośredni. Jeżeli ty będziesz zestresowany, to i klient będzie zestresowany. Więc to jest bardzo ważne, nie? Więc pamiętaj także, żeby zaczynać od czegoś luźnego na spotkaniu. Świetnie, że się spotykamy. Widziałem, że obserwujesz mnie od dawna już, tak, albo od jakiegoś czasu. Co w ogóle cię najbardziej zainteresowało, zainteresowało w moim kontencie? W ogóle dlaczego dzisiaj tu jesteśmy? To przełamuje lody, pokazuje, że ty pamiętasz w ogóle, że o tym człowieku. No i rozmawiaj, rozmawiaj. Zadawaj pytania o ich biznes, problemy, cele. Musisz jak najwięcej się dowiedzieć, tak? Pamiętaj, social media, w social mediach klienci chcą się czuć wyjątkowo, nie jak jeden z wielu. Więc pamiętaj, że każdy klient, każda osoba, każdy obserwator musi być po prostu specjalnie traktowany. Rzecz dziewiąta. Consistency, czyli konsekwencja bije perfekcję, bije talent, bije wszystko tak naprawdę, tak? Lepiej robić to, postować regularnie, lepiej wstawiać reelsy regularnie niż perfekcyjnie. Dla mnie to jest bzdura i wiem, że to jest taki problem wielu osób, tak? Natomiast to jest problem dlatego, że jest mały brak wiary w siebie i we własne umiejętności i przez to ukrywamy to. No bo co to znaczy perfekcyjny? Dla kogo, dla każdego <laughs> może być coś zupełnie innego. Pamiętaj, że jak ja patrzę sobie na profile różnych ludzi, którzy bardzo dużo sprzedają, oni nigdy nie byli specjalnie perfekcyjni, natomiast byli przede wszystkim naturalni w tym, co robią i rozwiązywali bóle klientów. Więc pamiętaj, że to o to chodzi. Ja wolę, żebyś wstawił pięć postów i pięć reelsów niż jeden na dwa tygodnie, no bo jak ma to tak naprawdę cokolwiek robić. No i rzecz dziesiąta, personal brand jest lepszy niż company brand. Więc pamiętaj, że w ludziach, w social mediach ludzie kupują od ludzi, a nie od jakiejś firmy. Więc pamiętaj, żeby ten profesjonalizm, profil, loga i te inne rzeczy, ono niby jest ważne, ale z drugiej strony who cares tak naprawdę. Jeżeli firma ma najlepszy branding na świecie, ale no niestety nie czujesz z nim flow, no to Co z tego? Nic tak naprawdę. Zero zaangażowania, zero osobowości, no bo cały czas tak naprawdę nie wiesz, z kim ty będziesz współpracować. Więc marka osobista jest dzisiaj must have'em. To jest twoja twarz, twoja historia, twoje doświadczenia, twoje flow. Więc ludzie kupują, będą kupować ciebie, nie od firmy. Oni chcą wiedzieć, kim jesteś, co myślisz, jakie masz wartości i to nie znaczy, że musisz pokazywać wszystko, ale musisz pokazać siebie. I teraz najlepsi w mediach społecznościowych, w sprzedaży szczególnie, to ci, którzy są najbardziej autentyczni. Nie najbardziej profesjonalni, tylko najbardziej prawdziwi. Bo ludzie mają dosyć. Mają dosyć korporacyjnych komunikatów, mają dosyć urzędasów, chcą prawdziwych osób, z którymi mogą się utożsamiać. Więc dobra, słuchaj, to by było na dzisiaj tyle. dziesięć rzeczy, które totalnie może zmienić twoje podejście do sprzedaży. I ja wiem, że social selling może nie być łatwy, bo trzeba być tu konsekwentnym, autentycznym, cierpliwym. Na to wszystko naprawdę potrzeba czasu. Ale jak już załapiesz taki rytm, to nie ma lepszego sposobu na budowanie biznesu. Więc pamiętaj, nie wszystko naraz, krok po kroczku i rzeczywiście będziesz tam, gdzie chcesz. Spójrz na swoją oś czasu na następne dwanaście miesięcy, możesz być w zupełnie, w zupełnie innym miejscu. A teraz dziękuję Ci. No i cóż, zapraszam Cię oczywiście do kolejnych, do kolejnych podcastów.